Hydrosommelier to osoba, która zajmuje się doborem fachowym, doborem wody do, do dania, do posiłku, do wina czy do mocnych alkoholi. W przypadku dania, które jest cięższe, mięsne czy mocno przyprawione, wybieramy wodę gazowaną i mocniej zmineralizowaną. Jeśli mówimy tutaj o daniu naturalnym, lżejszym, wybieramy wodę niegazowaną, mniej zmineralizowaną, która ma tylko nam oczyścić kubki smakowe. Najlepsze wody do, do paringu to te, które są najbardziej zbalansowane, czyli tam, gdzie nie wyczuwamy ani zbyt dużo minerałów, ale też, też mamy na, na ta, taką zawartość tych minerałów, która nam właśnie wzbogaci smak konkretnego dania albo konkretnego, konkretnego produktu. Dobrze na bieżąco te wody ze sobą mieszać, wybierać różne produkty, czy wtedy, kiedy jesteśmy w sklepie i, i bierzemy wodę z, z półki, ale także właśnie w restauracji, kiedy ją chcemy sparować z jedzeniem albo z winem.
Wody są przeróżne, mają przeróżny smak, yy, przeróżnie są wzbogacane minerałami, bądź to na, w naturalny sposób, bądź yy, z dodatkiem. Pojawiają się wody, które yy, tak naprawdę mają boga, bardzo bogatą historię, bo tak jak w przypadku San Pellegrino to ponad sto dwadzieścia lat wydobywania z życiodajnych źródeł, fenomenalnej w smaku i doskonale skompensowanej pod względem minerałów wody, która świetnie pasuje do wszelkiego rodzaju dań, ponieważ jest całkowicie neutralna, więc tu bardziej wino będzie nadawało ton, a woda będzie jedynie uzupełnieniem, szlachetnym uzupełnieniem.